We lie so vacant in the dark.
Hej, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie odpowiem na pytania z tagu osiem najczęściej używanych rzeczy. Zostałam otagowana przez Karolinę Myśliwiec. Bardzo Ci dziękuję, oczywiście pozdrawiam. Jeżeli nie znacie Karoliny, to link do jej kanału znajdziecie na dole w opisie. Ostatnimi czasy bardzo szturmie podbija YouTube, <laughs> z czego oczywiście bardzo się cieszę i życzę jej dalszych sukcesów. E, tag zawiera osiem pytań, myślę, że jest lekki i przyjemny. Pytanie pierwsze, najczęściej używany błyszczyk, pomadka. Jeżeli chodzi o błyszczyk, mam gdzieś jeden głęboko schowany, prawie w ogóle go nie używam. E, pod pomadkę podepnę sobie konturówkę, <laughs> podobnie jak Karolina. Jest to konturówka z N Y Xa w kolorze Mauve. Jest to moja ulubiona konturówka. Dodatkowo jest to zamiennik, odpowiednik konturówki z Maca Whirl, czyli jest to kolor, który, jeden z kolorów, który najczęściej nosi na ustach Kylie Jenner. Jest to właśnie taka śliwka przełamana brązem. Dzisiaj akurat na ustach mam inny kolor, ale yy, jak widzicie, tej konturówki nie zostało mi już zbyt wiele i używałam jej praktycznie przez cały rok. Jeżeli nie mam pomysłu, co nałożyć na usta, to zazwyczaj jest to ta konturówka. Natomiast pod błyszczyk podepnę, podepnę tutaj pomadkę pielęgnacyjną z Sylveco. Jest to oczywiście pomadka z peelingiem. Na dowód tego używam jej jakoś od listopada chyba. Już niewiele mi jej zostało. Jest ona wspaniała, ma fajny taki skład, ponieważ tutaj między innymi zawiera wosk pszczeli, olej sojowy, a jako peeling służy cukier brązowy. Także bardzo fajna pomadka, naprawdę polecam tym z Was, które borykają się z problemem przesuszonych ust oraz przesuszonych ust oraz jeżeli macie jakieś tam skórki na ustach, to ta pomadka z pewnością się ich pozbędzie. Pytanie drugie, najczęściej używane kolczyki i tutaj ja na co dzień tak naprawdę nie noszę kolczyków, jest jeden, o którym praktycznie już zapomniałam, że go mam i jego nazwa fachowa to chyba Helix. Mam go zrobionego w lewym uchu i tak średnio na pół roku sobie sprawdzam, czy on tam jeszcze jest i wtedy się okazuje, że na przykład kolczyk zgubiłam. Także najczęściej w Claire's podczas wakacyjnych wyprzedaży kupuję sobie taki zestaw trzech kolczyków właśnie przeznaczony do, tutaj do Helixa, ponieważ one charakteryzują się tym, że nie mają takiej zapinki z tyłu, tylko mają tę kuleczkę, którą się odkręca i to jakby od tyłu się wkłada kolczyk. I mm, to sprawia, że nic mi tutaj nie zawadza, także to jest jedyny kolczyk, który noszę na co dzień. Miałam szesnaście lat, jak sobie go zrobiłam, także jest już ze mną dosyć długo. Kolejne pytanie to najczęściej używana bluza i moją najczęściej używaną bluzą jest ta z Cubusa.
Mam ją od liceum. W sumie jest to bluza mojej siostry, wygląda o w taki sposób, pewnie ją kojarzycie. Tutaj jest napisane White Cats League i numer pięćdziesiąt cztery dwadzieścia cztery. Jest to moja ulubiona bluza. Jak na taki szmat czasu, bo to już by było pięć siedem lat chyba, to naprawdę, wierzcie mi, ona jest praktycznie w stanie idealnym, piorę ją i... Znaczy piorę ją, to jest normalne, że ja ją piorę, ale po praniu nic się z nią nie dzieje. Jaka była miękka na początku, taka jest nadal. I co więcej, zawsze jak przychodzę z uczelni, ogólnie po południu, tak jak się przebieram, to zawsze zazwyczaj zakładam tę bluzę. Kolejne pytanie to najczęściej noszony lakier do paznokci. Teraz moje paznokcie są w opłakanym stanie i tak naprawdę wszystko zawdzięczam tej odżywce z Golden Rose w czarnym opakowaniu Black Diamond. Właśnie tam się na mnie patrzy ukradkiem. Moje paznokcie teraz są w opłakanym stanie, ale jak już ich kondycja się poprawi, to zacznę je z powrotem malować i moim takim ulubionym właśnie lakierem na chłodniejsze dni jest Essie Bahama Mama. Jest to przepiękna śliwka, która właśnie fajnie wkomponowuje się w obecną pole, porę roku. Bardzo ładny kolor. Długo utrzymuje się na paznokciach i nie posiada żadnych drobinek, a ja to właśnie cenię w lakierach do paznokci. Kolejnym pytaniem jest ulubiona para butów i tutaj na wakacjach kupiłam sobie Adidasy, dokładnie Nike. Jest to model Flex, nie, nie mylić z Fluxami, ponieważ wiem, że taki model również jest dostępny. Kupiłam je oczywiście na dziale dziecięcym i jak widzicie mają tutaj y, srebrną, srebrną Nike, tu, y, mają czarne wykończenie, a tutaj mają taką siateczkę, tak trochę w centki bym powiedziała. Są przewygodne, już Wam pokażę podeszwę, bo właśnie ten model charakteryzuje się tym, że o, tutaj ta, po, ta podeszwa jest bardzo giętka, przez co super wygodnie się chodzi, się nosi te buty. Także uważam, że to są naprawdę bardzo dobrze wydane pieniądze. Fakt, ta siateczka tutaj już w jednym miejscu mi się przerwała, ale yy, odkąd je kupiłam, a to było na wakacjach gdzieś chyba w sierpniu, to od sierpnia, jeszcze w grudniu je nosiłam praktycznie dzień w dzień i bardzo łatwo się czyszczą, ponieważ ja tutaj to miejsce po prostu przecieram sobie taką zwykłą gąbką wilgotną i bardzo szybko schodzi z niej brud. Dalej najczęściej używany produkt do włosów i jest to szampon z mydlnicą lekarską z firmy Fitomed. Jest on przeznaczony do włosów suchych oraz normalnych i ja go używam, to już jest moja dokładniej skończona druga butelka, ponieważ tutaj w akademiku woda jest dosyć mocno chlorowana. Wygląda to w taki sposób, jakbym codziennie sobie myła włosy na basenie, także one są mega przesuszone. I tutaj powstaje mi taka skorupa, coś a la łupież, także ten szampon dosyć fajnie sobie z tym radzi. Oczywiście nie zawiera żadnych silikonów ani S L S-ów.
Następne pytanie to najczęściej noszona torebka i widziałam, że Karolina pokazywała taką dosyć sporą y, torbę. Ja natomiast na co dzień y, po mieście paraduję z taką y, oto torebką. Y, jest ona z Aldo, kupiłam ją w outlecie. Y, składa się z dwóch komór, tutaj jest jedna taka mniejsza. I w niej, jak możecie usłyszeć, mam same drobniaki, spełnia mojej, spełnia taką funkcję właśnie portmonetki na drobniaki, a w większej komorze jest jeszcze tutaj taka mała kieszonka, z której praktycznie nie korzystam. I mam tutaj tylko i wyłącznie portfel i właśnie taki rozmiar mi w zupełności wystarcza. Jeszcze tutaj mi się mieści telefon i wiem, że wychodząc mam wszystko to, <laughs> czego potrzebuję. Oczywiście torebeczka jest na pasku, tutaj są jeszcze takie ćwieki. Jest oczywiście możliwość regulacji, także całkiem fajna torebka. I ostatnie pytanie to ulubione perfumy. Moimi ogólnie ulubionymi perfumami są te z Dolce, z Dolce Gabbana The One. Jednak teraz mnie <laughs> na nie nie stać, dlatego tutaj sobie na wakacjach również kupiłam taką mgiełkę do ciała z Teda Bakera. Ma tutaj, nie ma w ogóle napisane żadnej nazwy handlowej, po prostu Ted Baker Body Spray. Jest jeszcze taka zielono-niebieska wersja, ale mnie bardziej przypadła do gustu ta różowa, ponieważ przepięknie pachnie. Tak kwiatowo-owocowo, dosyć zmysłowo, bardzo elegancki zapach na dzień, nie jest zbyt mdły, trochę cukierkowy, ale na pewno nie jest to ostry zapach. Bardzo go lubię i pamiętam, że on kosztował około ośmiu funtów, także cena jak za taką dosyć sporą pojemność myślę, że jest całkiem ok. I to by było na tyle. Jeszcze raz dziękuję Karolinie za to, że mnie otagowała. Kogo taguję? Nie wiem. <laughs> Sprawdzę, kto jeszcze tego tagu nie nagrał, kto nie został otagowany. I tutaj się pojawi na dole informacja, albo tutaj gdzieś u góry. Zobaczę. Jeżeli lubicie tagi, to pamiętajcie o kliknięciu kciuka do góry. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ostatnio coraz więcej osób mnie subskrybuje, z czego oczywiście bardzo się cieszę. A teraz się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Hej!